Rozważania adwentowe.
Dzisiejsza Ewangelia opowiada nam o zwiastowaniu Najświętszej Maryi Panny. Anioł Gabriel przychodzi do Maryi i mówi jej, że Bóg pragnie, by stała się matką jego syna. Ona, choć z drżeniem w głosie, odpowiada: tak, niech tak się stanie. Skoro Bóg tego chce, to On wie, co robi. Ta scena jest nie tylko pewnym, moglibyśmy powiedzieć, początkiem czy etapem dzieła zbawienia, ale ta scena jest ogromnym znakiem wiary, a szczególnie nadziei, którą tak bardzo chcemy teraz poznać, której tak bardzo chcemy teraz, w tym nadchodzącym roku się uczyć. To Maryja w scenie zwiastowania staje się pierwszym znakiem nadziei, staje się pierwszym pielgrzymem nadziei, który idzie w drogę zaproponowaną przez Pana Boga, która pełna nadziei i wiary, z miłości do Boga i drugiego człowieka, z miłości do całego świata, odpowiada na Boże wezwanie. Maryja uczy nas w ten sposób nadziei. Maryja uczy nas w ten sposób zawierzenia. Maryja uczy nas w ten sposób podejmowania ryzyka z Panem Bogiem. Bo ryzyko z Panem Bogiem zawsze jest opłacalne. Bo ryzyko z Panem Bogiem zawsze przynosi dobre owoce. Bo ryzyko podejmowane razem z Panem Bogiem zawsze przynosi dobro, szczęście i pokój, których tak bardzo potrzebujemy, których tak bardzo potrzebuje dzisiejszy świat. To ona, Maryja, właśnie nas tego uczy.